Wasze zdrowie, rodacy.
They grab chief and burning sand, command their herald and clap their hands and come on, girl, ready to play, let's have it move that swinging today. In the land of Fu Manchu, the girls all down to Susie Q. Clap their hands in the center of the floor, they king, king, hop to it, swing, dong. Now kiss your girl in old Japan, swing behind their peacock. Since they learned to say yes, let's swing it like elegant swing, swing, dance.
Gypsy caravan changed them old. They struck down the Romany road with a high ho, and a hey, hey, diddle, surely swing on diddly diddle. Eastern women know the story of winged oriental glory. They stroke their beards and grin, they swing little shoes, they the dawn on down. Geisha girl in old Japan, wing behind their peacock fans. Then they turn and say, yeah, let's swing like really and swing, swing, and.
Kręć, normalnie róbmy zdjęcia, kręć go.
No ruszaj się. O.
No!
Dobrze, misiu.
Kiepsko tak dajesz!
No.
Szatan! Wypędzam cię! Wypędzam cię mocą szatana!
Nie! Ostań się, ostań! Nie! To się nie może tak stać! Nie! Nie!
Pokaż ryj. Czy on go rucha? Czy on go rucha?
Czuję się taki wruchany.
Wyłącz to. Carlos, jak się czujesz? Ruchała cię właśnie maska?
Nic nie poczułem. Ja.
Masz udokumentowane. Śmiercią tracisz twarz.
Nie zwyciężysz. Nie ma szans pokonać mnie swoją własną dłonią.
Pryście! Zabij zmorę!
Gień!
Zabij zmorę!
Gień!
Zabij zmorę!
Gień!
Zabij zmorę!
Gień! Nie pokonasz Jezusa!
Zabij zmorę!
Nie pokonasz!
Dobrze.
Jezus jest niezwyciężony.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść.
Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.